Powiedz, jak ci się dzisiaj boksowało?
<laughs> To było, ja bardzo zadowolona tym, że ja, mogę powiem, wracam do ringu, zrobiła swoje pierwsze kroki w zawodowym boksie. Jeszcze nie pokazała wszystko, co mogę, dlatego, bo mała półtora roku, troszkę mniej, półtora roku, 3 miesiące przerwy i tomu za 3 tygodnie jeszcze nie zdążyła wszystko przygotować się i na 100%, powiem tak.
Powiedz, jak się czułaś po tej przerwie, bo faktycznie miałaś długi rozbrat z ringiem, widać to było twoim zdaniem w twoim boksie?
Powiem, czuła się dobrze, emocjonalnie, bardzo zadowolona, że już boksuję, że znowu ja tutaj z wami, ale jak zawsze ja nie zadowolona tym, i jak ja to robię do tego, bo wiem, że mogę jeszcze lepiej to zrobić. Тому widzę swoje błędy i chcę jak najszybciej teraz już ich poprawić.
Ten boks zawodowy w twojej opinii dużo się różni, sądząc po tej jednej walce od boksu amatorskiego, oprócz tego, że nie ma kasków i pojawiła się kontuzja.
Jedna rzecz, jaką ja odczuła na siebie, to na bliźniej dystancji uderzenie głową. Dlatego ja nie przyzwyczajona i tomu to jest nowe dla mnie. A takiej dużej różnicy nie odczuła, dlatego, bo boksowała 4 rundy, tak jak i w amatorskim. Może kiedy już będę więcej rund, to zmogę więcej powiedzieć.
Lewy sierpowy był dzisiaj taką twoją skuteczną bronią, często wchodził.
<laughs> Możliwe. Chciało się, żeby się i prawy cross, ale <laughs> niestety. Będziemy odpracowywać na razie prawy cross i lewy sierp jeszcze szybciej i mocniej.
Kiedy chciałabyś stoczyć kolejną walkę?
Jak najszybciej. Teraz będzie przygotowywać się. Otwieramy drugi klub w Warszawie, w centrum na Młynarskiej 8. Przyjechała mistrzyna Europy 2014 roku. Mała tylko 7 dni, żeby mnie przygotować na tę walkę, to bardzo mało, ale ja już na następną walkę za 2 miesiące ja myślę, że będzie trwać najmocniejsze treningi i najlepsze przygotowania z najdoświadczonymi trenerami w tym nowym klubie swojemu.
Dziękuję.